W tym drugim odcinku Pierścieni Władzy mam wrażenie, że większość rzeczy odrobinę lepiej się klei. Celebrimbor odmawia Halbrandowi, który do niego przybywa, no ale w końcu daje się przekonać, chociaż muszę przyznać, że ten stojący sobie bez przerwy w bramie Sauron, który pokazuje poharatane plecki, wygląda troszkę słabo. No i ten wychodzący do niego Celebrimbor pod takim fikuśnym, trochę steampunkowym parasolem też mnie jakoś nie przekonał. Ale dla odmiany wywołał śmiech, to już coś. Podobała mi się natomiast króciutka wzmianka o Ithildinie, którą niestety zwieńczyły slogany o tym, że no panie Celebrimborze, zimno dzisiaj, to może wpuścimy tego Saurona, co tam stoi przy bramie. No i w końcu w tym odcinku Sauron dosyć sprytnie przekonuje Celebrimbora, że jest wysłannikiem Valarów, że pierścienie elfów zadziałały i żeby uratować Śródziemie, trzeba wykuć więcej. Nie jest to zupełnie zgodne z chronologią ani z tym, co zostało zapisane w książkach, w sensie no, Sauron nie przekonywał, że pierścienie zadziałały, bo jeszcze wtedy nie zostały wykute. Natomiast no, okej, zjeżdża to na jakiś lepszy tor. Chociaż muszę przyznać, że wyjście z kominka może jednak powinno Celebrimborowi dać odrobinę do myślenia, ale był pod takim wrażeniem, że zaczął się kłaniać i nie ma co się na niego o to gniewać, bo mimo wszystko to nie była zła scena i w końcu jest to zrobione nie tak głupio i nie na siłę, że Sauron po prostu zmienił perukę. Jest zachowany, wybrzmiewa imię Annatar Pandarów w końcu. Chronologia oczywiście leży i kwiczy gdzieś w kącie, także słychać ją w Valinorze, ale nieważne. Mimo to z pewną niechęcią nawet muszę przyznać, powiem, przed sobą nawet muszę przyznać z pewną niechęcią, że mimo wszystko ten drugi odcinek oglądał mi się nawet z jakąś taką przyjemnością. Chyba że po prostu pierwszy był taki zły, ale jakoś poszło. Po prostu było nieporównywalnie lepiej niż przy pierwszym odcinku. Oczywiście niezbędne będzie odłączenie serialu i książek. To się jak na razie nie spina w żadne arcydzieło. Drugi odcinek rozwija też wątek krasnoludów z Khazad-dûm, który mi się nawet podobał. Disa może mnie myli pamięć, ale wydaje mi się, że pojawił się u niej jakiś taki mały, nieśmiały zarost, zawsze coś. Zresztą postać Disy lubię chyba od pierwszego sezonu i zdecydowanie bardziej niż postać Durina. Ona jako kobieta krasnolud nawet bez tej brody jest dla mnie przekonująca. Niestety Disa i Durin robią zakupy, no i właśnie okazuje się, że Durin nie gada z ojcem. Jest wyrzutkiem, więc muszą teraz kupować mniejsze grzyby niż te, które kupowali kiedyś.
No, ale w czasie tych zakupów góra drży i jest to związane z erupcją Góry Przeznaczenia. Trzęsienie całej góry, w której znajduje się Khazad-dûm, niszczy system oświetlenia. W związku z tym krasnoludowie zostają nie tylko bez światła, ale też bez swoich upraw. Z kolei w Lindonie Galadriela ma wizję śmierci Celebrimbora i ta wizja jest zrobiona całkiem przekonująco. Jest naprawdę ciekawa. Chociaż oczywiście nie była to wina Galadrieli, że Celebrimbor skończył tak, jak skończył. Natomiast jest to pierwsza scena z Galadrielą, która mi się podobała. Odnoszę zresztą wrażenie na plus, że ta postać Galadrieli odrobinę się wreszcie uspokoiła. Być może będzie to tłumaczone tak, że tak pierścień na nią działa. Zobaczymy, co przyniosą kolejne odcinki. Ale dostrzegam jakieś takie minimalne przebłyski jakiejś stateczności, być może rozwagi, być może zapędzam się za bardzo. Zobaczymy. W tym czasie Gil-galad planuje atak na Adara, ale Galadriela ma przeczucie, że lepiej by było udać się jednak do Eregionu. No ale niestety. Na tyle narozrabiała w poprzednim sezonie, że teraz nie za bardzo może chojrakować z pomysłami, więc będzie musiała mieć kogoś, kto będzie ją niańczył po drodze. Koniec końców, pod koniec odcinka okazuje się, że pojedzie pod dowództwem Elronda. Wiecie, cała ta historia z Galadrielą, dowódczynią północnych armii, czy zachodnich armii, chyba północnych, jest jakimś żartem, więc wiele nam to nie zmienia, bo historia tej postaci jest po prostu nieodwracalnie zniszczona, odbiega od kanonu w taki sposób, że jak dla mnie mogliby ją do tego Ost-in-Edhil wysłać na Mumakilu i w zasadzie nie zrobiłoby nam to absolutnie żadnej różnicy. Elrond oczywiście bidula się najpierw musi pobić z myślami, no bo cały poprzedni odcinek krzyczał, że jest złe, pierścienie są złe i wszystko jest złe i nikt go nie słuchał. Więc teraz znowu idzie do Cirdana po poradę, a Círdan w ogóle niestety się goli. No może mu ta broda jeszcze odrośnie. Casting w dalszym ciągu uważam za dobry. No ale tam Elrond dostaje kolejną złotą myśl, że piękno zło zrodzone ze zła jest również piękne. Czy jakoś tak. I to go o dziwo przekonuje. Następnie Círdan tłumaczy mu, że żeby ocenić dzieło, to trzeba ocenić... Znaczy, tłumaczy mu, żeby nie oceniać twórcy, tylko że oceniać dzieła, bo twórcę może ocenić tylko Ilúvatar. Przy okazji oskarża Rumila i Daerona, że byli pijakami. No jest to miły odnośnik, aczkolwiek nie dla Rumila. No cóż, wydaje się, że w tym odcinku jest więcej brudu, więcej takiego, jakby to powiedzieć, no, realizmu chyba, kurczę, wiecie, postacie są takie bardziej po przejściach, niektóre są poszarpane, jest nawet jakaś krew, bo Jest nawet jakaś krew, bo okazuje się, że jak tam jest scena na tych posłańców z Lindonu, no to nawet tam są potarte łachmany, jakiś brud, jakieś muchy w tle brzęczą sobie, także no to jest zdecydowanie na plus. No, a my od Saurona stojącego grzecznie u bram Ost-in-Edhil przenosimy się do Run, które z jakiegoś powodu wciąż jest pustynią. No i tak czy siak tam urzęduje sobie ten czarownik z wizji naszego Mojżesza, który zbiera wokół siebie te ćmy akolitów z poprzedniego sezonu i tych jeźdźców z Gwiezdnych Wojen z tego sezonu. I rozpoczyna taka scena z jednym z nich na koniu, chociaż to nie do końca pasuje do Śródziemia, ale bardzo fajnie to wygląda, jak on sobie tak jedzie na koniu, muzyczka sobie gra. Ta muzyka w serialu w ogóle jest bardzo dobra, podoba mi się. I to bardzo ładnie wygląda, jak on sobie tak jedzie. Może ja po prostu bardzo lubię konie. W każdym razie, tam u tego czarodzieja następuje jakiś ceremoniał, który Mojżesz widział w poprzednim odcinku w swoich wizjach. I zostaje przywołana z tego rytuału ta kobieta, która była przywódczynią i wygląda jak Eminem. O, może tak wam to ujmę, żebyście zrozumieli, o kogo mi chodzi. No i on ma do niej pretensje, że nie złapała tego dziadka. Właściwie nic z tego nie wynika, oprócz tego, że ci z Gwiezdnych Wojen nadal mają tropić tego dziada i hobbitów. Im się udaje, ale nie do końca, bo dziad znajduje przy studni jakiś kij i wzywa tornado, które wywiewa w powietrze wszystko łącznie z hobbitami. I na tym ten wątek się kończy, na szczęście. Aczkolwiek ja mam takie małe przemyślenie, taką małą osobistą teorię, że ten dziad, co przypomina Sarumana i przywołuje te ćmy, może on dostanie pierścień od Saurona i będzie jakimś Nazgulem na przykład, czy coś takiego, no zobaczymy. W każdym razie wracamy sobie do Khazad-dûm, gdzie nic nie idzie po myśli krasnoludów. Góra ich nie słucha, nie wiedzą gdzie kopać, żeby dokopać się do światła. To, że krasnoludy powinny lepiej widzieć w ciemności, to jest jedna rzecz, ale już pominimy ten drobny aspekt. Spotykamy się natomiast z Narwim, który tu jest specem od kopania tuneli. I on wygląda troszkę jak szalony naukowiec. Mnie osobiście się ten casting zupełnie nie podoba, no ale zobaczymy, może ten wątek jakoś ciekawie się rozwinie. Z kolei Durin Biedactwo w tym czasie jest zmuszony do kopania tuneli za najniższą krajową i dostaje odcisków. No a koledzy z pracy niestety naśmiewają się z niego i okazują mu zupełny brak szacunku, co jest raczej bardzo mało prawdopodobne, ale nie takie rzeczy już w tym serialu widzieliśmy. Disa oczywiście jest dobrą żoną i dobrą synową, więc jak na taką przystało, stara się pogodzić ojca i syna.
I na pomoc przychodzi oczywiście kto? W trzecim odcinku Sauron zaprasza ich rękami Celebrimbora do Ostin Edil. A może w drugim? Nie pamiętam. W każdym razie od początku. Bo na początku trzeciego odcinka Elendil próbuje namówić konia Isildura, żeby wszedł na pokład. I okej, bo Numenoryjczycy bardzo dobrze dogadywali się ze zwierzętami. Natomiast koń nie bardzo chce go słuchać, idzie sobie szukać Elendila. Co prawda znajduje właściciela, który jest gnębiony przez pająki, duże i obrzydliwe paskudy, zapewne jakieś potomstwo Szeloby, więc tu jakby nie mam zastrzeżeń. My z kolei przenosimy się dalej do Numenoru, gdzie na pogrzebie zmarłego króla Elendil, no właśnie, zostawia jakieś muszelki. No, im szybciej w tym serialu fale zakryją Numenor, tym dla niego lepiej. Następnie Elendil kłóci się ze swoją nieistniejącą córką, która chyba nie będzie trzymała strony wiernych, chociaż, jak wiemy z książek, cała jego rodzina wyznawała te same poglądy, więc wypadałoby, żeby ta córka również. W każdym razie potem przybywa Miriel i na powitanie dostaje z liścia od jakiejś nieszczęśliwej matki, która straciła syna. Ale królowa chyba w końcu dotrze do tego etapu książkowego, takiego nijakiego charakteru, takiej cichej i potulnej, no bo zamiast skazać tę kobietę na śmierć w męczarniach, no to oczywiście zaczęła ją pocieszać i przytulać, tam były też jakieś inne rzewne gadki. W związku z tym i z pomocą udzieloną wcześniej elfom, która również nie była zawarta w książkach, Miriel ewidentnie zaczyna tracić na popularności, w przeciwieństwie do Pharazona, który scenę później proponuje jej do koronacji tradycyjną biel albo postępową królewską czerwień, czy też bardziej może szkarłat. W każdym razie mi już się wydawało, że on to jej z miejsca wtedy zaproponuje, że najrozsądniej by było, gdyby za niego wyszła, natomiast to niestety jak na razie nic z tego. Miriel wybiera biel, a potem idzie szukać Palantira, swojego ojca, no ale niestety podstępna i nieistniejąca córka Elendila już ją wyprzedziła i teraz spędza miły wieczór z Pharazonem, z jego synem i z jeszcze jakimś innym obślizgłym typem. I oni sobie tam wspólnie obrażają królową. I na tym ich przyłapuje Valandil i tam upomina syna Pharazona, że przy następnej okazji zrobi z niego kalekę. I tak dalej, i tak dalej. Natomiast po tym zajściu córka Elendila wtajemnicza ich w to, że posiada Palantir, czy tam znalazła Palantir. I z tej wieczornej imprezy przenosimy się od razu do Mordoru i tam w sumie chyba to jest najistotniejsze, poznajemy orka, który nie chce iść na wojnę, no bo w końcu ma dom i rodzinę. No i widzicie, aż ciepło się robi na sercu, że ci orkowie są tacy uczuciowi. W każdym razie, żeby było jasne, kobiety orków istniały i to są absolutne fakty wyciągnięte prosto z książki. Ale czy istoty jedzące sobie ludzkie mięsko miały aż takie pokłady uczuć i emocji? Absolutnie szczerze wątpię.
Myślę, że to nawet określenie kobiety orków byłoby nietrafione. Bardziej powinno być może samice orków, natomiast no wiecie, orkowie Tolkiena to nie są orkowie tacy jak na przykład w Skyrim. To zupełnie nie jest ten level. No i poznajemy tam też jeszcze trolla, który z jakiegoś powodu nazywa się Damrod. Troszkę mnie dziwi, że użyto akurat tego imienia. Natomiast rozumiem, że ten troll ma być narzędziem, które... Znaczy narzędziem, no ma polować na Saurona, no bo jedyne o co zapytał to akurat jego aktualny pobyt. Wracamy do Disy i do Durina, którzy przybywają do Ost-in-Edhil i to dyskusje, czy tak mogło być, czy nie być, będą raczej bezowocne. Natomiast najważniejsze jest to, że Durinowi się ten pomysł nie podoba. I nie ufa Anatorowi, nie ufa, że zna Elronda. Zresztą doskonale też rozumie, że to by oznaczało dostawę Mitrilu. Cała intryga Saurona zresztą się pogłębia, chociaż serialowy Sauron traktuje Celebrimbora trochę jak dziecko, że mówi mu, a no to jednak ci nie powiem, bo nie powinienem ci mówić, ale jak prosisz, to ci jednak powiem. No wiecie, to dialogi to jest wciąż jednak bardzo słaba strona tego serialu. W każdym razie Sauron wmawia elfowi, że Gil-galad nie chce się dzielić pierścieniami z innymi rasami i sprawia, że Celebrimbor zaczyna wierzyć, że ratowanie Śródziemia to jest jego szansa na wykazanie się i że król tego nie zniweczy. I wtedy Celebrimbor wysyła list do króla, zapewniając, że zamknął kuźnię, nieświadomie oczywiście robi dokładnie to, o co chodziło Sauronowi. I nie patrzy się źle na tą intrygę, kiedy się ogląda, więc czy nie mogło być tak po prostu cały czas? Już jakby pomijam poziom dialogów, ale czy nie mógłby to być pierwszy sezon po prostu? No nieważne. Lecimy dalej. Isildur trafia na jakąś kobietę, która mu przez przypadek robi dziurę w udzie sztyletem, a potem ten sztylet wyciąga, żeby zatamować krwotok. Chyba to miało być zabawne, że wiecie, że no ktoś cię przebije, to się nie wyciąga, bo bardziej leci krew. Potem jadą sobie razem do Pelargiru, ale po drodze wpadają w zasadzkę ludzi Adara, którzy noszą znamię Adara, które jest wypalone to tu, to tam. No ale z tej zasadzki ratuje ich oczywiście Arondir, który niestety wygląda na smutnego i załamanego, bo umarła mu ta kobieta z pierwszego sezonu. Zresztą, znaczy no, na szczęście, bo to zamyka kolejny głupi wątek z pierwszego sezonu. W związku z tym Arondir już teraz nikogo nie lubi i Theo też nikogo nie lubi, ale żeby nie było przedstawione to jakoś ciekawie, to się nie łudźcie. Jest to po prostu taki nudny wypełniacz czasu. Tutaj się nic specjalnego nie dzieje. Możecie sobie spokojnie przewinąć troszkę do przodu.
Jedyną rzeczą, jaka przykuwa uwagę, ale to jest dosłownie 30 sekund, to jest taka rozmowa między Arondirem i Theo, w której ten pierwszy mówi, że urodził się w Beleriandzie, a teraz jest pod wodą. Prawda. Beleriand jest pod wodą. Super. W każdym razie wracamy do Khazad-dûm, gdzie Durin godzi się wreszcie z ojcem i przedstawia mu propozycję Celebrimbora i Anatara, chociaż można by bardziej powiedzieć, że tylko Anatara, i próbuje też go przekonać, że w tej propozycji coś śmierdzi. W każdym razie ojciec tego zdania nie podziela. Potem mamy jeszcze rzewne gadki między Theo a Isildurem i tą dziewczyną, co to ją spotkał po drodze. Okazuje się też, że ona ma znamię Adara, tylko próbuje je ukryć. To znaczy wypalić jakimś tam innym czymś, chyba sztyletem. To tak jak mówię, to nie jest nic ciekawego, od wypełniacz, żeby coś tam było o Isildurze. Natomiast wisienką na torcie tego odcinka jest koronacja Miriel i zbiór wielu, naprawdę wielu nierealnych głupot w jednym miejscu, które o dziwo mogą się skończyć interesująco. Bo Miriel zostaje oskarżona przez nieistniejącą córkę Elendila o magię i zadawanie się z elfami. I ta córka zrzuca wtedy Palantir ze schodów. I Pharazôn, oczywiście wszyscy są święcie oburzeni, że czarownica. Pharazôn niby broni tam Miriel, że to są na pewno kłamstwa i rozkazuje zniszczyć Palantir, natomiast Miriel wtedy się sprzeciwia, mówi, że tak, że to jej Palantir i wywołuje to oczywiście ogólne oburzenie. Tłum rusza do akcji, Elendil próbuje tam coś bronić królowej, natomiast w tym całym zamieszaniu nagle pojawia się orzeł, wielki orzeł zapewne od Manwego. No i oczywiście sytuacja taka miejsca mieć nie mogła, no bo Valarowie już od dawna wówczas nie kontaktowali się z Numenorem i to już się do końca miało nie zmienić. Tam jest powiedziane, że na każdą koronację przybywa orzeł. I może jest to ciekawy zabieg, tylko z perspektywy kogoś, kto zna materiał źródłowy, jest to ciekawy zabieg bez sensu. Poza tym ten orzeł nie robi kompletnie nic. On tylko stoi, macha skrzydłami i krzyczy. I ten oślizgły gość, w związku z tym, co siedział przy Pharazônie i nieistniejącej córce Elendila, wykorzystuje to, żeby ogłosić, że ten ubrany w piękny królewski szkarłat Pharazôn został właśnie przez orła wskazany na władcę Numenoru. Oczywiście tłum to w momencie łapie, no bo tłum to tłum, no i po robocie. Orzeł zdziałał tyle co nic, coś tam jeszcze sobie pokrzyczał, pomachał skrzydłami i poleciał. Natomiast, no, z drugiej strony patrząc, no to serial musiał coś wymyślić, żeby tego Pharazôna wreszcie na tronie posadzić. Więc poniekąd Jak się nie będzie myślało o książkach, no to takie wytłumaczenie można w jakiś sposób przyjąć. Dlatego mnie bardziej interesuje, co wydarzy się już w kolejnych odcinkach. Jak to zostanie rozegrane dalej. Odcinek kończy scena, w której wykuwane są pierścienie krasnoludów. Sam król krasnoludów się fatyguje z bryłką mitrylu do Ost-in-Edhil. No i co jest ważne, od Celebrimbora odbierają Sauron, więc tak, mamy pokazane czarno na białym, że te pierścienie już zostaną stworzone z udziałem Saurona. Chronologia jest znowu odwrócona do góry nogami, ale tego już nie zmienimy, bo pierwszy sezon, no po prostu, to już tak zostanie. Dopóki jakoś nie spróbują tego wyrównać, tej chronologii, bo być może jak już, wiecie, w momencie jak już Pharazôn będzie na tronie i jak już pierścienie zostaną wykute, no to ta chronologia gdzieś się zrówna, bo to przez to, że wykucie pierścieni, a urodzenie się Elendila i Pharazona były kompletnie rozjechane, no są tysiące lat między jednym a drugim. W każdym razie, najlepszym, co jest we wszystkich trzech odcinkach, to jest przede wszystkim muzyka. Bardzo mi się podoba. Podoba mi się też, że przynajmniej takie sprawiają wrażenie, że zmierzają do zamknięcia takich co głupszych wątków z pierwszego sezonu. Oczywiście pewnych rzeczy już nie da się uratować. Natomiast cieszę się na przykład właśnie z tego, że być może będziemy mieli mniej Arondira i tego jakiegoś rzewnego wątku z tą kobietą, której imienia już nie pamiętam. No, zobaczymy, co przyniosą nam kolejne odcinki.